Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z czymś dziwnym, a mianowicie przychodzę do Was ze skarpetkami. Z takimi oto dziwnymi skarpetolami. A dlaczego przychodzę do Was z tymi skarpetkami? A mianowicie dlatego, ponieważ każda z nas i każdy z nas również powinien zadbać o nasze stopy. W końcu to one nas noszą każdego dnia, a często niestety mamy z nimi problem. Poza tym idzie lato, więc wszyscy chcemy, żeby nasze stopy wyglądały pięknie. Kochani, mam nadzieję, że macie miły i przyjemny dzień i u Was wszystko w porządku. I mam nadzieję, że spędzicie te kilka minut ze mną również bardzo przyjemnie. Także kochani, ja nie przedłużam i zaczynamy. Kochani, tak jak już Wam wspomniałam, przychodzę z takimi oto dziwnymi skarpetolami. A już Wam mówię, dlaczego dziwnymi. Dlatego, że te skarpetki od środka mają żel. I jak widzicie, te skarpetki są całe od środka wypełnione i zalane żelem. Natomiast z wierzchu to jest frotę i tutaj od spodu mamy jeszcze takie stopki, które mają zapobiec ślizganiu się, gdybyśmy musieli w nich się gdzieś przemieścić. Chociaż z tym to różnie bywa, ale to za chwilę Wam powiem. Jak wiecie, ja lubię bardzo tego typu maseczki do stóp. Są to bardzo fajne maseczki do stóp, one są tanie, one kosztują 1 funta, trzyma się około 20 minut na stopach. Z tym, że jest to taka folia, którą wkładamy na stopy i te stopy nam w tym marzną. No i na ogół taką maseczkę ja stosuję raz na powiedzmy 2 tygodnie mniej więcej. Ponieważ ja nie lubię po prostu tego uczucia tych zimnych, mokrych stóp. Będąc w Primarku, słuchajcie, trafiłam właśnie na te skarpetki. Ja byłam w ogóle zdziwiona, bo nawet nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. Także brawo dla mnie. Według producenta takie skarpetki starczą na około 40 użyć. Ja myślę, że na troszeczkę więcej, no ale to się okaże. Ale myślę, że jeżeli o nie zadbamy, to starczą spokojnie na więcej użyć niż 40. Są to skarpetki, które oczywiście możemy prać, a bardziej myć bym powiedziała, ponieważ możemy je myć, kochani, w rękach, ale nie możemy używać do tego żadnych środków chemicznych i robimy to w zimnej wodzie. No jest to związane oczywiście z tym żelem, który jest w środku, ale on się myje po prostu przecudownie i wszystkie kremy i wszystko z niego elegancko spływa, także naprawdę nie ma z tym najmniejszego problemu. I jak tego używamy? Najzwyczajniej w świecie nakładamy swój ulubiony krem do stóp na stopy. Ja to robię taką grubą warstwą, ponieważ lubię takie mocne nawilżenie i zakładamy te oto skarpety na stopę. Te skarpety mają przewagę nad takimi maseczkami, taką, iż nie musimy za każdym razem wydawać nowej kwoty, to jest po pierwsze. Po drugie, stopy nam w tym nie marzną. Ok, przy założeniu ten żel powoduje, że mamy takie trochę dziwne uczucie, jednakże szybko to uczucie mija, jak gdyby nasza skóra się do tego przyzwyczaja i są ciepłe. Po prostu skarpeta nagrzewa się ten żel od naszej stopy A przy okazji grzeje nas ta frotę z wierzchu, także stopy mamy ciepłe, nam te stopy nie marzną i po kąpieli to jest dosyć ważne, bo przynajmniej nie czujemy się zmarznącymi stopami i się nie trzęsiemy. Dlaczego ten żel jest taki ważny? Kochani, nakładając jakiekolwiek kremy, olejki, co byśmy nie nakładali na te stopy, to ten krem po części nam wyschnie, a to wytrzemy go w jakąś kołdrę, w prześcieradło, w cokolwiek innego. I niestety ta skóra nie ma możliwości wchłonięcia tego kosmetyku, który zaaplikowaliśmy. Są też bardzo popularne takie zwykłe bawełniane skarpetki, które zakładamy po prostu na stopę po nakremowaniu ich, aby właśnie ten krem lepiej zadziałał i lepiej się wchłonił w skórę. I tutaj pojawia się dosłownie ten sam problem, mianowicie czy ja wytrę ten krem, nie wiem, w pościel, w koc, w kanapę, nie wiem, w cokolwiek innego, czy ja go wytrę tak naprawdę w te skarpetki bawełniane, które ja bym założyła, to jest to samo, ponieważ dalej ten krem będzie wsiąkał w tą skarpetkę po części, oczywiście po części również w skórę, no ale to faktu, słuchajcie, nie zmienia. A właśnie przy tych żelowych skarpetkach ten problem znika, ponieważ ten krem nie ma jak się przez ten żel dostać do tej wierzchniej warstwy, więc cały krem, który nałożymy na stopy, ma możliwość tylko i wyłącznie wsiąknąć nam w skórę. I właśnie te skarpetki powodują to, że krem wsiąka w skórę. Ma możliwość konkretnego nawilżenia się, ponieważ tego kremu nigdzie nie wycieramy o nic, on nie wysycha, cały czas jak gdyby jest zapakowany w to i zostaje wchłonięty przez skórę, a ewentualny nadmiar po prostu zostaje lekko na naszej stopie. Także to jest ogromny plus i muszę Wam powiedzieć, że odkąd ja je kupiłam na przetestowanie, ponieważ nie do końca jakoś chyba wierzyłam w to, jak one działają i że one cokolwiek zmienią, tak muszę Wam powiedzieć, że ja sobie teraz bez nich życia nie wyobrażam. Ja nakładam, tak jak wspomniałam Wam, grubą warstwę kremu, nakładam te skarpetki i zostawiam je na jakieś pół godziny, czasami na dłużej, czasami na krócej, w zależności od tego, ile tak naprawdę mam ochotę to trzymać, ale średnio trzyma się takie skarpetki 20-30 minut. Po zdjęciu tych skarpetek muszę Wam powiedzieć, że ja po prostu za pierwszym razem byłam w szoku i za każdym razem to doceniam, ponieważ krem wsiąka dobrze w moją skórę. Czasami zostaje jakaś wierzchnia warstwa jeszcze tego kremu, który po prostu który mocniej, lepiej rozsmaruje na stopach. Ale uwierzcie mi, stopy są gładkie, miłe, przyjemne, a przede wszystkim fantastycznie nawilżone. Nigdy wcześniej jak dobrego kremu i jak drogiego kremu do stóp bym używała, nie było takiego rezultatu. Nigdy.
Ponieważ, tak jak mówiłam, ten krem po prostu wysycha, gdzieś go wytrzemy i on nie wchłonie się nam tak dobrze. A przy tych skarpetach, słuchajcie, to jest po prostu genialne. To jest genialne w swojej prostocie. Natomiast jeżeli chodzi o to chodzenie, o którym ja Wam wspomniałam, czyli o tych stopkach, które tu są od spodu, zacznijmy od prostej rzeczy. Te stopki powinny być teoretycznie gumowe, żeby skarpeta nam się nie ślizgała w momencie, kiedy będziemy szli, ale to bardziej przypomina plastik. Więc myślę, że to nie zabezpieczy nas przed jakimś poślizgnięciem się, wręcz przeciwnie, bym chyba nawet śmiała myśleć. Natomiast samo to, że ten żel w środku jest i to jest takie płynne, to się jak gdyby, wiecie, no czuć, że to tak przejeżdża pod palcami, to w momencie, kiedy włożymy w to nakremowaną mocno stopę, to my po prostu jak staniemy w tej skarpetce, to będziemy na tym jeździć. Oczywiście da się w tym dojść do toalety, czy nie wiem, gdziekolwiek, ale no jednak nie należy to do najprzyjemniejszych i przypomina to troszeczkę rewię na lodzie, a bardziej nieudolne próby utrzymania równowagi na tym lodzie. Ale wiecie, no coś za coś, tak? Ich cena to, tak jak mówię, ja zapłaciłam 3 funty, to jest jakieś 14 z groszem mniej więcej by wychodziło w złotówkach. Na AliExpress widziałam te rzeczy w podobnej cenie i wiem, słuchajcie, jeszcze, że są rękawiczki właśnie z żelem od środka, które ja również muszę, słuchajcie, kupić. A w ogóle na AliExpress widziałam chyba nawet zestawy, że są i skarpetki, i rękawiczki razem, także jak znajdę z powrotem tą aukcję, to Wam wrzucę również w opisie. Jeżeli chodzi o ten żel, to on robi wrażenie takiego klejącego się, ponieważ on się tutaj skleja i widzicie, przykleja mi się do ręki. Natomiast kiedy ja przeciągnę po ręku, tu nic nie zostaje, także on robi tylko takie wrażenie, wiecie, klejącego się, natomiast nic na ręku nie zostaje, nic się z tym nie dzieje. Super, super się to myje, pierze. No a stopy są naprawdę wdzięczne. Ja je po prostu uwielbiam i bardzo, bardzo serdecznie Wam je polecam. Kochani, dajcie mi w ogóle znać, czy wy używałyście tego typu skarpetek, a może tych rękawiczek, jak się u Was to sprawdza, czy też jesteście tak zadowolone jak ja. Jeżeli jeszcze nie testowałyście, natomiast, tak jak mówię, wrzucę Wam jakieś linki, także jeżeli ktoś będzie chciał przetestować, to naprawdę, naprawdę serdecznie polecam. Kochani, ja już nie zawracam Wam dzisiaj dłużej głowy. Żegnam się z Wami skarpetowo, także kochani, buziaki, miłego dnia i do zobaczenia niedługo.